No, co ciekawe, mówiliśmy też o kibicach, o ich braku w zasadzie. Tuż pod naszą kabiną komentatorską jest kilku kibiców, ale może o tym za chwilę. Christian Omar Diaz, jeszcze Diaz, gol! Śląsk Wrocław prowadzi trzy do dwóch. Nieprawdopodobny obrót sytuacji na początku drugiej odsłony meczu.
Dokładnie, to co mówiłem, e, właśnie Śląsk w tej fazie potrzebował takiego napastnika Diaza, który, który e, potrafi e, znaleźć się w takiej sytuacji, e, potrafi grać tyłem do bramki, więc e, być może to będzie przełomowy moment e, dla tego zawodnika. Praktycznie Bełchatów e, no, wyszedł za spokojnie po przerwie i katastrofalny błąd, katastrofalny błąd, nie może się przydarzyć taki błąd.
Fatalny. I to jest czwarta bramka w sezonie Christiana Omara Diaza. My też, też przez moment widzieliśmy, jak na rodeo Piotr Ćwielong ujeżdżał niemal Christiana Omara Diaza.